D V S T L.
Marian Krudowski.
Brian Eryk drugi Drajwiński. Ene due rabe. Kurde, czy ja w ogóle pamiętam, jak to się używa? Czy ja ogarnę, czy ja wceluję? Hello! Widzimy się po prawie czteroletniej przerwie. Zmieniło się prawie wszystko. Co się nie zmieniło, to to, że się dzieje. Co się nie zmieniło, to to, że komu w drogę, temu kawusia. Ta jest najlepsza, jaką piłem od bardzo dawna. Polecam. Tak, tak, tak. Nie widzieliśmy się bardzo długo i szczerze mówiąc, ja dzisiaj nie mam jakiegoś konkretnego planu. Po prostu dzieje się bardzo ważna rzecz. Dzisiaj spędzę bardzo dużo czasu w samochodzie i pomyślałem sobie, że w takim razie mogę tutaj to nagrać. A czy to w ogóle zmontuję, opublikuję, to jeszcze nawet nie wiem. Dzisiejsza wyprawa jest daleka, daleka i ma związek z... O, jak tu w ogóle niewyreżyserowanie się znalazł magazyn Programista z naszą reklamą. Dzisiaj jedziemy daleko, bo jutro odpalamy takie coś z tymi y, super gentlemanami, Domain Drivers. Kto śledził nas gdzieś tam na Instagramach, to wiecie, że dalej mimo upływu lat jesteśmy w biznesie edukacyjnym, tylko poszerzyliśmy branżę. Z działalności jednoosobowej stały się spółki, stała się fundacja, organizujemy konferencje, dzieje się bardzo dużo bardzo ciekawych rzeczy. Może o tym tu opowiadam, jeżeli się okaże, że ten odcinek będzie fajny i dla mnie, i dla was. Ale to zaraz, ale to zaraz. Teraz czas w drogę. Tutaj już graty spakowane. Jedna decyzja została bardzo ważna do podjęcia. O, tam się kryje. No uwaga, tego na YouTube'u jeszcze nie było moim wtedy kiedyś tam. Ene due rabe. Którym będzie lepiej? Tym czy tym? Dziś to. No to za mną jest kolejna <laughs> bardzo super zmiana akurat. Dziś się mega może przydać, ponieważ jedziemy bardzo daleko, a są protesty rolników i co jak co, ale ten może udawać traktor. Przemknę się niepostrzeżenie, a jak nie między traktorami, to po polu, bo on jedzie wszędzie. Jest waliza, jest <laughs> drukarka, jest w razie czego karnister, jest jedzonko, tu mam gadżety, bardzo dużo gadżetów devstyle, super świetnych, potem pewnie może pokażę, a może nie, zobaczymy, które będziemy jutro rozdawali. Tu jakiś nawet elegancki ciuszek. Dobrze, to wszystko, to wszystko można ruszać w drogę. Kurde, zapomniałem, zapomniałem kawy. Piękna polska wiosna, piękna, <laughs> tup, tup się przygotowałem, piękna polska wiosna, tup, prawie, prawie wiosna, prawie piękna.
No tak. No tak, szajse, szajse, pędzimy. On ma takie super, nawet tutaj zobaczcie te, on ma takie chwytaki do wsiadania, bo to jest kurde taka kobyła, że ciężko czasem skoczyć. Przyznam szczerze, że mi trochę dziwnie po prawie czterech latach nagrywać coś. Trochę mnie stresujecie, pewnie to trochę widać, no ale to trochę to nic. Jedziemy w drogę pięć i pół godziny niby, chyba że po drodze coś się wydarzy, jakieś kurde wywalanie obornika. Zobaczymy. W każdym razie, w każdym razie czas ruszać zdecydowanie. Go! Pierwszy przystanek Warszawa, już nawet jedna blokada traktorowa ominięta z powodzeniem. Czas na tutaj śniadanko, kawa dolana, kawa rozlana, więc wszystko w porządku. Jedząc powiem, co między innymi stało się w ostatnich latach. Pamiętam, że jak się rozstawaliśmy w sierpniu dwa tysiące dwudziestego, chyba bodajże to było roku, więc naprawdę dawno temu, to mówiłem, że zapisałem się na studia psychologiczne. I to fakt, studiowałem psychologię, więc bardzo dobrze ją teraz znam. Studiowałem ją jeden dzień. <laughs> Tak wyszło. Wtedy też przygotowywałem szkolenie Smart Testing z testów, które ostatecznie wyszło super, bo w samej przedsprzedaży, pamiętam wtedy właśnie w sierpniu, to zarobiło ponad banie i od tamtej pory także fajnie się sprzedawało. Później pojawiły się kolejne produkcje, takie jak Architektura na froncie, takie jak Legacy Fighter, takie jak Atlas Pasywnego Inwestora, takie jak Marketing. Oj, trochę tego było, trochę tego było. Różne rzeczy się powydarzały. Może o tym wszystkim pogadamy w najbliższych miesiącach. Całkiem niedawno, bo pod koniec ubiegłego roku odpaliliśmy też platformę z niedużymi szkoleniami, ale małymi, krótkimi kursami dla programistów devbytes kropka p l. To był bardzo fajny pomysł mojej wspólniczki Emilii, który to pomysł wdrażaliśmy przez prawie dwa chyba lata od wymyślenia, no i wreszcie od ubiegłego roku śmiga sobie. Ha, właśnie. Właśnie. Ja podjadłem, to i Wranglerowi się należy, żeby do końca trasy, czyli jeszcze z trzysta kilometrów, nie musieć się więcej zatrzymywać. D V S T L, czyli, czyli devstyle spółka z O. Jest też druga S L W B Z, slowbiz spółka z O, też przypięta na czymś bardzo fajnym. No właśnie, kolejna duża zmiana. Jak widzicie, mówię teraz w liczbie mnogiej, jeśli chodzi o nasze firmy, o nasze biznesy, o to, co robimy, a nie o to, co robię, ponieważ kolejna bardzo ważna zmiana to to, że mam od lat wspólniczkę Emilię, którą serdecznie teraz z tego miejsca pozdrawiam i nie prowadzę tego wszystkiego już sam. Prowadzimy to teraz wszystko we dwójkę, żeby to wszystko działało coraz fajniej, żeby było raźniej i żeby móc się kimś wesprzeć nawzajem. No i dobra, ruszamy w te ostatnie trzysta kilometrów, bo na miejscu docelowym czeka już na mnie <laughs> Brian i Marian. Mam nadzieję, że się jeszcze dzisiaj w tym odcinku z nimi zobaczymy. Brian i Marian, nadjeżdżam, uwaga.
Warszawa płacze oczywiście, bo w Warszawie korek jak zawsze oczywiście, więc jest nad czym płakać. A ja sobie w drodze, słuchajcie, słucham Przemka Górczyka podcast. Słucham jedne, jednego chyba podcastu teraz aktualnie i do tego się naprawdę wkręciłem. Wkręciłem się w ten podcast w bodajże sierpniu ubiegłego roku, gdy to Przemek zaprosił mnie do jednego z odcinków. Miałem zaszczyt tam wystąpić, bardzo fajnie wyszło. I tak, słucham teraz regularnie. Polecam serdecznie, super goście, super tematy, fajny sposób prowadzenia, sztosik. No to ja jestem. Tutaj o. Jestem i po całym dniu w samochodzie nie pamiętam, co chciałem powiedzieć, a co już powiedziałem. Ale widzę dobrze, że przynajmniej jeden z ziomeczków Jeden z ziomeczków jest też tutaj. Zaraz się zobaczymy. I będziemy kontynuować dzisiejszy odcinek po tak długiej przerwie, a potem kończyć. I tyle. I zobaczymy, co dalej. O, o, a to jest, to jest fajne. Stolik wbudowany. <laughs> Tak. Mówiłem dzisiaj o projektach, które powstały w trakcie nienagrywania niniejszego vloga i kiedyś miałem takie podejście, pewnie pamiętacie, może ktoś, kto w ogóle mnie pamięta, <laughs> nie może pamiętacie, jak to kiedyś było. Bardzo mówiłem o tym, że zależy mi na tym, żeby nie wydawać za dużo kasy w projekt przed udaną przedsprzedażą. I faktycznie wszystkie nasze produkty miały przedsprzedaż i staraliśmy się te koszty minimalizować. Natomiast z każdym kolejnym udanym produktem, bo te, co mówiłem, wszystkie były udane, ten budżet przed odpaleniem przedsprzedaży się zwiększał. I teraz jesteśmy w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego, w przeddzień, dokładnie w przeddzień, bo to się jutro wydarza, w przeddzień kolejnej przedsprzedaży naszego kolejnego dużego produktu w branży I T po dwóch i pół roku przerwy dużych produktów. I na Domain Drivers, bo o tym szkoleniu mowa, wydaliśmy już ponad sto dwadzieścia tysięcy złotych, a produkcyjnego gotowego materiału mamy zero sekund. Mamy oczywiście wielką nadzieję, że ta inwestycja się fajnie zwróci. Jutro bardzo dużo się okaże i jutro pokażę Wam też plan zdjęciowy, bo Domain Drivers to jest taki produkt, jakiego jeszcze nikt nigdy nie widział.
Na przykład model dziedzinowy, gdzie widzimy różne elementy konstrukcyjne z Domain Driven Design.
To, co nasi mentorzy, czyli Brian <laughs> i Marian, nawymyślali. O Jezus Maria, to naprawdę jest sztos. Musicie to zobaczyć i jutro nakręcę trochę backstage'u na naszym planie zdjęciowym. Jutro wieczorem też odpalamy live'a i startujemy przedsprzedaż. I trzymajcie kciuki, żeby się poudawało. Są już nasi bohaterowie. Idziemy ich zobaczyć, się z nimi spotkać. Też ich znacie i lubicie. Jesteśmy już z chłopakami. Jest tutaj z nami Sławek. Sławek, powiedz, jak nazywa się twoje alter ego?
Marian Krudowski.
Ma- Marian Krudowski, proszę bardzo. Jest też Jakub, którego doskonale znacie. Jakub, a kim ty jesteś?
Jakubem.
A poza tym?
Yy, Brian Eryk drugi Drajwiński.
Eryk Drajwiński. Powrzucam wam tu zdjęcia, bo to naprawdę śmiesznie wyszło, a jutro zobaczymy więcej na backstage'u.
Zrobiła się prawie dwudziesta trzecia, dojechał kolejny nasz tutaj e, koleś. Jest Tomek, który pokaż, jakie masz akcesoria trochę do rzeczy. Do, do...
O! <clears throat> Będę mógł poczuć wiatr we włosach.
E, tak jak mówiłem, Domain Drivers to produkt, którego jeszcze nie ma, <laughs> ale takiego jeszcze nie widzieliście. Na pewno. Tomek przywiózł fajne rzeczy. Będzie się działo. <laughs> Jutro pokażemy więcej. Zaraz północ, ja dopiero wracam do pokoju. Dopiero będę montował to wideo dla Was, bo zdecydowałem, że ono pójdzie w internety, ale pewnie już nie dziś, a jutro rano jakoś. Mam nadzieję, że się uda. To są tak zajebiście mądrzy ludzie, że po prostu szok. To wielka przyjemność przebywać z nimi, słuchać ich, rozmawiać, rozkminiać. Super, bardzo się cieszę, że akurat z nimi robimy ten projekt. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymam kciuki, wy też trzymajcie. Po prysznicu, już w piżamce, siadam do roboty, bo jeszcze trochę dzisiaj do zrobienia jest. Roboty, roboty, ponieważ jest dwudziesta trzecia czterdzieści siedem, więc za trzynaście minut musi już działać link do zakupu, bo obiecałem, że od samego rana, czyli w sumie od północy, będzie można kupić Domain Drivers przed sprzedaży, więc muszę to jeszcze ogarnąć przed spaniem. Muszę też zmontować tego vloga, tutaj oczywiście wrzucić go na YouTube'a. <laughs> O Jezu, to będzie chyba długa noc. Tasków troszkę jest do zrobienia jeszcze. Jak widzicie, nadal korzystam z Todoist cały czas. Tasków trochę jest do zrobienia, więc będę siadał i będę robił. Ciekaw jestem, czy jeszcze pamiętam, jak się w ogóle montuje te vlogi po prawie czteroletniej przerwie. Mam nadzieję, że trochę w krwi zostało i nie będę tu siedział do szóstej rano. No zobaczymy zresztą. No i to tyle na dziś. Wydaje mi się, że w sumie to chyba miło było wrócić. Dajcie znać, czy miło było wrócić też razem ze mną, czy nie. Jutro nakręcam backstage, potem go montuję i wrzucam tutaj. No pewnie nie jutro, bo jutro będzie bardzo, bardzo intensywny dzień, ale jakoś na dniach możecie się spodziewać bardzo wielu fajnych ciekawostek. I to tyle na dziś. Dzięki, na razie i cześć.